Dzień dobry, otwieram 30. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Wiślicy. Witam Państwa radnych, witam Pana Burmistrza, witam Panią Skarbnik. Przechodzimy do punktu drugiego obrad, jakim jest sprawdzenie obecności i stwierdzenie prawomocności obrad. W tym celu proszę obecnych radnych o wciśnięcie na terminalach niebieskiego przycisku. Ktoś się jeszcze zalogował.
Pani Danuta.
Nie działa?
Jest tak. Stwierdzam, że w dzisiejszej sesji bierze udział 15 radnych. Rada jest władna do podejmowania prawomocnych uchwał. W punkcie trzecim, proszę Państwa, przechodzimy do zatwierdzenia porządku obrad, który otrzymaliście Państwo wraz z projektami uchwał. Chciałbym Państwu poinformować, że w ostatniej sesji Rady Miejskiej została pomyłkowo odczytana dwukrotnie ta sama uchwała. Natomiast uchwała w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości oznaczonej numerem 510/3 położonej w miejscowości Gluzy, stanowiącej własność gminy Wiślica, nie została w ogóle odczytana. W związku z tym musimy ją powtórzyć. Zatem w dzisiejszej sesji w punkcie siódmym zostanie odczytana powyższa uchwała i poddana pod głosowanie. Czy są jakieś uwagi co do porządku obrad? Jeśli nie ma, zatem przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad dzisiejszej sesji, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 15. Wszyscy jesteśmy za. Stwierdzam, że porządek sesji został przyjęty. Przechodzimy do kolejnego punktu obrad, jakim jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Wiślica na lata 2020-2033. Bardzo proszę Panią Skarbnik o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 30 grudnia 2020 roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Wiślica na lata 2020-2033. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 713 oraz artykuł 226 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z 2019 roku, Pozycja 869 z późniejszymi zmianami. Rada Miejska w Wiślicy uchwala, co następuje. Paragraf 1. W uchwale nr 21/124 z dnia 24 stycznia 2020 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Wiślica na lata 2020-2033, zwanej dalej prognozą finansową, wprowadza się następujące zmiany. 1. Załącznik nr 1 do prognozy finansowej, wieloletnia prognoza finansowa, otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. 2. Załącznik nr 2 do prognozy finansowej, wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. 3. Objaśnienia przyjętych wartości stanowi załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 15 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. W punkcie piątym bardzo proszę Panią Skarbnik o czytanie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Wiślica na 2020.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 30 grudnia 2020 roku w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Wiślica na 2020 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 713 oraz artykuł 211, 212, 235 i 236 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 869 z późniejszymi zmianami. Rada Miejska w Wiślicy uchwala, co następuje.
Paragraf 1. W uchwale Rady Miejskiej Wiślica nr 21/125 z dnia 24 stycznia 2020 roku w sprawie uchwalenia budżetu na 2020 rok wprowadza się następujące zmiany. 1. Dokonuje się zmiany dochodów budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. 2. Dokonuje się zmiany wydatków budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. 3. Załącznik zadania inwestycyjne roczne w 2020 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. 4. Załącznik limity wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowane do poniesienia w 2020 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Dziękuję.
Dziękuję Panią Skarbnik. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za głosowało 15 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. W punkcie szóstym mamy podjęcie uchwały w sprawie wyznaczenia obszaru i granic aglomeracji Wiślica. Bardzo proszę pana przewodniczącego Wyszczanowskiego o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 30/191/2020 Rady Miejskiej Wiślicy z dnia 30 grudnia 2020 roku w sprawie wyznaczenia obszaru granic aglomeracji Wiślicy. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Urzędowy Ustaw 2020 roku, pozycja 713, artykuł 87 ust. 1 i 4, artykuł 92, artykuł 565 ustawy z dnia 20 lipca 2017 roku Prawo wodne, Dziennik Urzędowy Ustaw 2020 roku, pozycja 310 ze zmianami oraz rozporządzenia Ministra Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej z dnia 27 lipca 2018 roku w sprawie sposobu wyznaczania obszaru i granic aglomeracji. Dziennik Urzędowy Ustaw 2018 roku, pozycja 1586, Rada Miejska Wiślicy uchwala, co następuje. Paragraf 1. 1. Wyznacza się aglomerację Wiślica o równoważnej liczbie mieszkańców 2054 z oczyszczalnią ścieków komunalnych zlokalizowaną w miejscowości Jurków. 2. W skład aglomeracji wchodzą miejscowości Wiślica, Gorysławice, Jurków, Koniecmosty, Kuchary, Ostrów, Wawrowice. Paragraf 2. Część 1. Część opisową aglomeracji zawiera załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. 2. Obszar i granice aglomeracji przedstawiono na mapie w skali 1 do 10 tysięcy stanowiącej załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Niniejsza uchwała była poprzedzona uchwałą nr 5 łamane przez 106 przez 15 Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego z dnia 23 lutego 2015 roku w sprawie wyznaczenia obszaru i granic aglomeracji Wiślica, Dziennik Urzędowy WS z 2015 roku, pozycja 666, która traci moc w dniu poprzedzającym wejście w życie niniejszej uchwały. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 15 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. W punkcie siódmym mamy, proszę Państwa, podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości oznaczonej numerem 510/3 położonej w miejscowości Gluzy, stanowiącej własność gminy Wiślica. To jest ta omyłka nasza z poprzedniej sesji. Bardzo proszę pana przewodniczącego Bystrzanowskiego o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 30 łamane przez 192 łamane przez 2020 roku Rady Miejskiej Wiślicy z dnia 30 grudnia 2020 roku w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości oznaczonej nr 510 łamane przez 3 położonej w miejscowości Gluzy, stanowiącej własność gminy Wiślica. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera A z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Urzędowy 2020 roku, pozycja 713 z późniejszymi zmianami oraz artykuł 28 ust. 1 i artykuł 37 ust. 2 punkt 6 ustawy z dnia 21 sierpnia 1997 roku o gospodarce nieruchomościami, to jest Dziennik Urzędowy Ustaw 2020 roku, Pozycja 1990. Rada Miejska Wiślicy uchwala co następuje. Paragraf 1. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze bezprzetargowej nieruchomości położonej w miejscowości Gluzy, oznaczonej jako działka nr 510/3 o powierzchni 00167 ha, dla której Sąd Rejonowy w Busku Zdroju prowadzi księgę wieczystą numer KJ1 B łamane przez 000 75 036 łamane przez 4. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 15 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. W punkcie ósmym mamy podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz narkomanii na 2021. Bardzo proszę pana przewodniczącego Kaczmarczyka o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 30/193/2020 Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 30 grudnia 2020 roku w sprawie uchwalenia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Narkomanii na 2021 rok. <clears throat> Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 713 z późniejszymi zmianami, artykuł 4 ustęp 2 ustawy z dnia 26 października 1982 roku o wychowaniu trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi, to jest Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 2277 z późniejszymi zmianami, artykuł 10 ustęp 3 ustawy z dnia 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu narkomanii, to jest Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 2050 oraz artykuł 6 ustęp 2 ustawy z dnia 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu w rodzinie, to jest Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 218 z późniejszymi zmianami. Rada Miejska Wiślicy uchwala co następuje.
Paragraf 1. Przyjmuje się gminny program profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz narkomanii na 2021 rok, stanowiący załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązywania od 1 stycznia 2021 roku. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 15 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Proszę Państwa, wyczerpaliśmy blok głosowań nie tylko na tej dzisiejszej Radzie, ale przez cały rok. Dziękuję Państwu za nasze głosowania, za przyjęcie naszych właśnie uchwał w całym naszym roku 2020. W punkcie 10 mamy interpelację. Tutaj pan burmistrz chciałby zabrać głos. Panie burmistrzu, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Ponieważ na ostatniej sesji, która miała miejsce właściwie 2 tygodnie temu, dosyć obszernie przedstawiałem sprawozdanie o pracy naszego samorządu, o pracy międzysesyjnej. Dzisiaj będzie krótko. Chciałbym Państwa poinformować, że rozstrzygnięty został przetarg na dostawę sprzętu dla Wiślickiej Spółki Wodnej. Chodzi o zakup ciągnika, chodzi o zakup również przyczepy 16-tonowej, ale także sprzętu do karczowania, do wycinania krzaków, gałęzi. Ten sprzęt został dostarczony już na nasz plac po Spółdzielni Usług Rolniczych w Gorysławicach. Marka, która wygrała przetarg, jeżeli chodzi o ciągnik, to jest firma Steyr. To jest 155-konny silnik, także moc jest, można powiedzieć, bardzo duża. Drodzy Państwo, osprzęt cały pochodzi z firmy Pronar, również można powiedzieć, że jest to sprawdzona marka. Mam nadzieję, że będzie on dobrze służył naszym mieszkańcom i nam wszystkim, no i również spółce oczywiście wodnej, której udziałowcem jest nasz samorząd. Myślę, że to jest kolejny sukces, który po prostu możemy dopisać sobie jako samorząd na listę tegorocznych inwestycji, bo z doświadczenia wiemy, że tego rodzaju inwestycje przynoszą pozytywne efekty, jak chociażby koparka, a teraz po prostu ten sprzęt. Będziemy oczywiście również w dalszej perspektywie rozwijać tutaj bazę magazynową naszej spółki wodnej.
ale również sprzętową, bo takie potrzeby i możliwości po prostu są. Szanowni Państwo, ja korzystając z tego, że jestem przy głosie, chciałbym również bardzo serdecznie Państwu podziękować za bardzo dobrą współpracę w tym 2020 roku, który był rokiem trudnym mimo wszystko z uwagi na sytuację pandemiczną, na różnego rodzaju ograniczenia, ale również ich przeciąganie kwestii związanych z uzgadnianiem wszelkiego rodzaju dokumentacji, a również z realizacją projektów. Większość tych planów udało się zrealizować, za co jeszcze raz bardzo Państwu również serdecznie dziękuję. Drodzy Państwo, również chciałbym złożyć Wam najlepsze życzenia noworoczne dla Was, dla Waszych rodzin, dla znajomych, wszystkiego co najlepsze. Dużo zdrowia, dużo spokoju, realizacji również Waszych planów samorządowych, Waszych również wniosków, ażeby te wnioski znajdowały po prostu tutaj w naszej działalności i w praktyce również zastosowanie. Drodzy Państwo, wszystkiego co najlepsze na nowy rok. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Dobrze, jeśli nie ma, to ja również chciałbym złożyć Panu Burmistrzowi wyraz podziękowania za współpracę między nami a Radą. Nie było głosu, który by po prostu by Pan Burmistrz nie posłuchał i że wszystkie nasze wnioski, no większość naszych wniosków, które żeśmy po prostu zgłaszali Panu Burmistrzowi, w jakiejś formie zawsze były załatwione, dlatego chciałbym również w swoim imieniu, w imieniu Panów Przewodniczących Państwa Rady złożyć Panu Burmistrzowi dużo zdrowia tylko w przyszłym roku, a jeśli będzie zdrowie, to sukcesy się na pewno nam pojawią. I również Państwu chciałbym złożyć jak najlepsze życzenia zdrowego, nowego i normalnego 2021 roku. Jeśli nie mamy więcej wniosków, stwierdzam zamknięcie 30. nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Wiślicy. Dziękuję Państwu za udział. Dziękuję.